Marcin był śmieciem i chujem i śmieciem, a teraz jest super przyjacielem. Dzwoni. Przepraszam bardzo, że dzisiaj się spóźniłem. Jestem zajebany mułem jeszcze, bo wstałem bardzo niedawno. Sorry, widzowie. Czemu robię streamki, jak jesteś w robocie? Bo potem nie mogę. <laughs> Ale spoko, w sobotę będzie wieczorem stream. I chyba URBEX. Przełożony URBEX? Nie, no właśnie przyspieszony, bo chyba w sobotę chcieliśmy zrobić. Tylko, widzowie, mam pewne obawy. No i była taka sytuacja, że wczoraj młody mówi wieczorem, gdzieś może koło 22, ja poszedłem już z Discorda.
Dave Mechy.
Oj tak, mówię coś, przepraszam za zaspanie. No i młody mówi, że może zobaczyć jeszcze miejscówki, ja już miałem iść spać o 22. Wyłączyłem kompa. Może zobaczyć miejscówki na Urbexa, w sensie to tylko chodzi o to, żeby zobaczyć, którędy wejść. Nie wchodziliśmy nigdzie do środka, chociaż Damian się najebał wczoraj i chciał, żebyśmy <laughs> już wchodzili i TikToki nagrywali. Ale mówię, że to nie ma sensu, <clears throat> bo ten. <laughs> No bo jak zobaczymy, co tam jest, to co to za URBEX? I zobaczyliśmy trzy miejsca, a jedno takie podwójne. Na początku byliśmy w jakimś miejscu, ale kurwa, te miejsce chyba odpada, ponieważ chodzi plotka po pierwsze, że tam jest pies i ochroniarz. Ochroniarz to chuj, ale pies to jak upierdoli, to lipa. Druga plotka, tam były tak jakby na murach tego miejsca, były takie napisy, wiecie, o jakiejś tam... Były takie napisy, wiecie, o jakichś takich żydowskich sprawach, nie? Z wojny. To mi się wydaje, że to możliwe, że to jest jakieś, wiecie, jakaś pamiątka kulturowa, czy tam jakiś pomnik ofiar, więc wiecie, lepiej się nie pakować w takie miejsce, bo żeby nie było, że coś bezcześcimy, że tak powiem.
Tymesz wysłał ZU5, siema podpiszesz.
Kurczę, ciężko mi słowa znaleźć z samego rana, naprawdę niedawno wstałem. <coughs> No, więc tak se myślę, że to słabe miejsce i tak popatrzyliśmy na szybko dwa jakieś inne miejsca. Jedno miejsce to jest w ogóle hit, bo widzowie, jest taka piękna, duża działka, ale ja tam nie pójdę, to od razu wam tylko opowiem o tym miejscu, ale nie pojedziemy tam, bo młody powiedział, że nie, że się boi diabła, a Damian powiedział, że też.
Makaweli wysłał ZU5.
No, i wiecie, i chodzi o to, że tam jest taka działka zajebista, prawie że w centrum Lublina.
Jest taka działka w centrum Lublina i tam jest taki mały, stary domek i obok jest taki duży domek, który już został pobudowany, powiedzmy jest w stanie surowym. Nie przy Olimpie. <clears throat> I podobno tam diabeł <laughs> jest. I nikt tam nie chce kupić tej działki, a tego domu nikt do końca nie buduje. <clears throat> Bo w tym domu starym jest diabeł normalnie.
Lefo 0K wysłał ZU5, hej grubciu, podpiszesz.
I tam... Tak. I tam Matka Boska jest, pomnik Matki Boskiej. I takie słowa są w dzień napisane, że tam Matko Bosko, trzymaj diabła za rogi, czy coś tam. To się to nie wiem, czy akurat tak pisze, ale coś tam pisze. Więc nie wiem, tam to chyba nie pójdziemy, bo <coughs> wiecie widzowie, nie to, że... A to jest kurwa ten, wysłałeś mi trade linka oszuście. Wiecie, bo można byłoby tam pójść, ale jak tam serio jest diabeł i jako penta, no właśnie, to lepiej tam nie iść. No i jest, ale to ja nawet chciałem tam iść, tylko że szczerze <clears throat> to słaby content urbexowy, bo tam jest na pół godziny, no co, tam jest taka mała chatka jak mieszkanie w bloku i co, przejść po tym i tyle?
Kocham cię patostramerze. Wilczuur wysłał 5700 wysłał ZU5, podpiszesz.
<laughs> Weź na urbexa pistolet z amunicją poświęconą od księdza, to zabijesz szatany.
Siema Japczuś, dasz wipka dobry chłopaku?
<coughs> To jest dopiero. O cholera.
Znamy się nie od dziś Japczalowe.
Przestańcie chwilę donatować już.
Ocropny wysłał ZT. Co tam u ciebie Kubuś?
A wiesz co, kurwa, wariacie. Powiem ci, że nieciekawie. Kurwa, wstałem tylko co. Jestem taki zmęczony, kawusie piję, jebać kapusi. Kurwa jego mać, ja pierdolę w pizdu. Serio. Wiecie co mi się wydaje, widzowie? Że XQC to bym musiał z Ksajem duo zagrać, ale by się Xayoo zestresował, jakby po angielsku miał gadać. O, bym się ześmiał z niego. Kto wyjebał 60 tysięcy dolarów w nocy? XQC? Na kasynie? Ale grał na streamie, czy nie? <coughs> Ta, to można? Nie, no co wy pierdolicie, czekajcie, wejdę w woda. Ej, on se grał w Blackjacka i w slotsy. Dlaczego XQC może, a my w Polsce nie możemy? Jak widzę o sobie komentarze, o Jezu, to aż mi się czasami przykro robi. Ja rozumiem, ja wiesz, ja ciebie widzu z Twitcha to ja kojarzę, nie? <clears throat> Wiadomo, jak ktoś tam jedną wiadomość napisze, czy tam ma 100 wiadomości na streamie, no to może go nie kojarzę, ale jak, nie wiem, Misuku, kurwa, czy no dużo jest widzów, nawet bez subów, nie? Których niki się przewijają. Jak coś piszecie, to wiecie, ja już wiem, czy na przykład wy czasami trolujecie, czy nie, no ty tu też. A ja widzę taki komentarz na YouTubie, że Że mi się kurwa żyć nie chce, jak widzę tych zjebów. No i tyle. Jezu, no. Tak mi smutno bez Davidka. Już by siedział ze mną mały gnojek i mówił tak. Ty, Japczan, fajną nutkę znalazłem. I by mi Hot 16 szpaka Nightcore wysyłał. Ja widziałem na którymś odcinku, jak ktoś na xayoo. O, pa! Pa to! Pa to! Patrzcie tu! Tylko proszę! I się dziwicie, że xayoo już 0 LP-ków w masterze. Pa to! Pa! English player zapierdala Serafinę na full HP. Ezreal ma 22 HP. Widzicie to? 22 HP ma. Patrzcie to! <laughs> I ten gościu coś gada o graniu w Ligę Legend. Jak mu się ręce skaleczyły dawno, dawno temu. Ja na Zaku jestem lepszy niż xayoo, proste. Nie no, żartuję. Ale takie śmieszne to było, przysnąłem bekę chyba z kurwa nie wiem ile czasu. Nie pokazywałem mu tego, bo będzie smutno. Dla Xayoo jeszcze umiejętności grania w Ligę Legend są ważne, to mu nie pokazuję, żeby mu nie było przykro tego shota.
No i ci raczej nic nie zrobią, nie?
O, to ja jestem! Ej, to jeszcze raz, kurwa, zapomniałem.
No i ci raczej nic nie zrobią, japczan. Robisz tam kurwa całą trójkę, lecisz. Synapsę?
Ale ich kurwa pojechał Japczan, ja pierdolę, ty.
W palcach miód, dla ciebie mogłabym jeść cukierki bez cukru i
Ty, ta typiara wygląda jak nieuczesana. <laughs>
pokazywać twarz tą okrągłą bez pudru, bajeczki sobie pleść, no i gadać głupoty i strzelać w lustrze fajowe
Nie? Dla mnie w chuj podobna. Kolor włosów ten sam, to mina też taka. Bonko Life napisał, że słodkie, aż mi cukier podskoczył. Odpowiedz. Węglem zagryź.
Co wnosi Luki? Luki jest tylko kolegą na chwilę. Biblet Hump, wiecie co. Taki zastępczy chłopak, chusteczka na jeden raz. Lukisteve to jest, wiecie, <laughs> to jest taki chłopak, co z nim się pokazuje na baletach, żeby Wojtuś był zazdrosny, a tylko jeden raz.
A powiedzieć wam ciekawostkę, widzowie? Xayoo jak to mówił, no nie? To on naprawdę wtedy tak myślał. Mu się dużo pozmieniało w głowie.
Nolan Cox wysłał ZU5, siema Japczan, zobaczysz start rakiety SpaceX?
Tak, mogę zobaczyć. Nie powiem wam wszystkiego, no bo no nic wam nie powiem, nie? Mogę wam powiedzieć tylko tyle, że kiedyś naprawdę, nie wiem jak to powiedzieć, żeby nie było to <laughs> źle, to wypowiedź zła o Marcinie w sumie. To nie wiem, ale o, powiem tak, że <laughs> Marcin był śmieciem i chujem i śmieciem, a teraz jest super przyjacielem. Bo kiedyś... Oj, on miał najebane we łbie, kurwa, no.
MVAC engine chill started.
All right, the engine chill for the second stage single Merlin engine has started.
To jak oni mają internet 40 km nad ziemią?
About 30 more seconds of the first stage firing to bring our four astronauts into orbit.
Chociaż nie, w sumie jakoś się muszą też komunikować z tymi ludźmi, to pewnie tak samo. Ty, no bez kitu, tu jest za dużo niewiadomych, żeby to była prawda, widzowie, macie rację.
Now from here, coming up in about 20 some seconds, we're going to have three major milestones. We're shut down the 9 Merlin engines.
To leci w Polskę.
We're beginning to throttle.
Nad Lublinem jest teraz rakieta.
We hear a call out from the crew, nominal trajectory.
Śmieszne, jakby tak zaparkowali, wzięli mnie i w kosmos byśmy polecieli.
So we're beginning to move the first stage into position so it can do the entry burn.
I bym robił streamy z kosmosu. Znaleźlibyśmy jakieś kosmiczne zwierzątka.
We'll be hearing check-ins on the vehicle's trajectory and performance, as well as check-ins with some of the ground stations.
Byś nie wrócił przez kosmosu? Czegoś się nie robi dla widzów. Ej, widzowie, chcemy wykrywacz metali na Urbexa? A skąd takie coś? Masz? To i szpadelkę trzeba wziąć. No szpadla jakiegoś, że coś wykopać jak znajdziemy.
Dragon SpaceX trajectory nominal.
Później wylewanie tej wody, to ja nie wiem.
Upadek człowieka, kekiu.
Przez balkon.
Siemanko!
Siema, wujo.
Patrzyłem.
Sztuki.
Wiesz co, bo gadaliśmy, bo wiesz, jaki plan ma rząd wprowadzić do 2030 ze względu na ten zanieczyszczenie powietrza, carbon footprint to się nazywa, nie? Wiesz, jaki plan mają w Anglii, no?
Ale gdzie? W Anglii?
Wiesz, jak co mają wprowadzić?
No. No.
Do 2030 będziesz mógł jeść tylko 3 razy mięso w tygodniu, wylatywać 2 razy do roku na wakacje. Rozumiesz? Taką chcą kontrolę wprowadzić. Czujesz? Boris Johnson taki ma plan, nie? Patrz, jaki nam dają na szyję ten obroże, nie?
No ale przecież to go nie wybierzecie i niech spierdala.
Ale nie, no do tego cały świat dąży, żebyś ty miał, żeby mieli nad tą kontrolę większą, nie?
Rozumiesz?
Kubi Demolka wysłał ZU5, mogę ja zagrać proszę mój nick na EUF Kubi 2009
A ludzie będą słuchać teraz, bo wiesz, wygraliśmy z koronawirusem, nie?
Ta,
PS.
Bo jakby...
wygraliście. Zobaczycie, jak wam zacznie trzecia głowa rosnąć, kurwa.
No.
Kurwa, goliłem się i se sutka zdarłem, kurwa, przyciąłem. Tak mnie piecze, skurwiel.
Ła! Pojebany jesteś, sutka se zdarłeś.
Co? No kurwa, niechcący żyletą.
A! <laughs>